Zaszczyt, olbrzymie zobowiązanie w stosunku do mieszkańców Szczecinka, miasta, które trzydzieści osiem lat temu wybrałem jako swoje miejsce do życia. Gdy wybrałem, wygrałem wybory w dwa tysiące szóstym roku, Szczecinek był zupełnie innym miastem. Mimo iż podobnie jak dziś rozpościerał się na przesmyku między dwoma jeziorami, nie korzystał w żaden sposób ze swojego niepowtarzalnego położenia. Miasto kończyło się na wiadukcie przy ulicy Szczecińskiej i kawałek za bunkrem przy Kościuszki. Ledwie kawałek za terenem, na którym straszył nieczynny od lat zdewastowany kemping. Dalszy teren Trzesieka, Świątki i druga strona jeziora należały do gminy wiejskiej. To z terenu gminy wpływały do jeziora Trzesiecko w sposób całkowicie niekontrolowany zanieczyszczenia. Turystyka praktycznie nie istniała. Po jeziorze pływała przerobiona na niby stateczek szalupa motorowa. Co ciekawe, większość mieszkańców Szczecinka uważała za oczywiste, że to szczyt możliwości turystycznych miasta. Na przedłużenie ulicy Bohaterów Stalingradu wcinał się w wody jeziora Trzesieckiego jedyny pływający pomost. Wchodząc na pomost, można było popatrzeć na żałosną ruinę Zamku Książąt Pomorskich. Istniały dwa dzielące się kupującymi sklepy o powierzchni sprzedaży tysiąca metrów kwadratowych w południowej części przy Łukasiewicza i w północnej przy Kołobrzeskiej. Żadnych innych sklepów dużych nie było. W planach zagospodarowania przestrzennego skrupulatnie zakazywano budowy większych obiektów handlowych. W Szczecinku obowiązywał uchwalony w Szczeci- zakaz handlu po godzinie dwudziestej drugiej. Cała Polska śmiała się z nas. Od kilku lat miasto spierało się ze starostwem w sprawie remontu ulicy dwudziestego ósmego lutego, jedynej ulicy, do której przebudowy w końcu doprowadzono. Wojna ratusza ze starostwem trwała w najlepsze, uniemożliwiając normalną pracę obu samorządom. Typowym wyznacznikiem zatrzymania rozwoju miasta był szczecinecki szpital. Kilkupiętrowy, wybudowany w połowie lat siedemdziesiątych budynek przy szpitalnej przychodni świecił pustkami, a jego stan techniczny kwalifikował obiekt do rozbiórki. Nie lepiej prezentował się podstawowy budynek naszej lecznicy. Z roku na rok szpital ze względów oszczędnościowych redukowano, zamykając kolejne oddziały. Szkoły musiały utrzymywać się wyłącznie z przekazywanej subwencji. Biorąc pod uwagę fakt, iż obecnie co roku dofinansowujemy naszą oświatę sumą ponad dziesięć milionów złotych, można wyobrazić sobie, jak nasze szkoły wyglądały wtedy przed rokiem dwa tysiące szóstym bez dodatkowych pieniędzy. Większość miejskich spółek przeżywało kłopoty. Nie radziliśmy sobie z przestarzałą infrastrukturą techniczną. Mieliśmy źle zaprojektowaną i niespełniającą norm unijnych oczyszczalnię ścieków. Trudne lata przeżywała prawie pozbawiona zdywersyfikowanych dochodów komunikacja miejska. Idąc ulicami naszego miasta, staraliśmy się nie dostrzegać brzydoty straszących odpadającymi tynkami i dziurawymi dachami kamienic.
Miasto nie przekazywało Z G M-owi środków na remonty, a zbyt niskie, zamrożone przez ponad pięć lat czynsze nie pozwalały na utrzymywanie substancji mieszkaniowej w odpowiedniej kondycji. Wyremontowane budynki można było policzyć na palcach. Nie było przyzwoitej infrastruktury sportowej, istniał jedynie stadion piłkarski i dość nowy, ale niestety pełen usterek basen. Na skutek błędnej diagnozy i niezauważenia uszkodzenia przebiegającego pod płytą boiska kolektora deszczowego rozebrano zapadające się trybuny tak zwanego stadionu Lechii. Przymierzano się dopiero do budowy pierwszej pełnowymiarowej hali sportowej i kina. Może drobiazgiem, ale jak charakterystycznym był całkowity brak zainteresowania zwierzętami bezdomnymi. Dzięki grupie wolontariuszy przy zakładzie weterynarii na Szczecińskiej działało coś, co nawet trudno było nazwać namiastką przytuliska. Parę klatek, w których przez kilka dni przechowywano znalezione bezdomne psy. Dziś trudno nam sobie odtworzyć obraz miasta sprzed ośmiu dziewięciu lat. Zapewne niewiele osób pamięta, że na przykład w miejscu obecnych parkingów na Jana Pawła znajdowały się rozproszone bez, bezładnie budki zwane gasielówkami, do których dochodziło się brnąc w błocie. Miasto przestało się niestety rozwijać. Nie bez powodu przypominam obraz Szczecinka z roku dwa tysiące szóstego. Przypominam, bo część mieszkańców Szczecinka ma niestety krótką pamięć. Minęło dziewięć lat. Niesamowity wręcz postęp, jaki dokonał się w Szczecinku w każdej, chciałbym to szczególnie tutaj powtórzyć, absolutnie w każdej dziedzinie życia jest zwany polityką zrównoważonego rozwoju miasta. Jest realizacją pomysłu i odważnej wizji Platformy Obywatelskiej na rozwój miasta. I mamy się czym chwalić. Zakończono wojnę wreszcie między samorządami i zaczęto ściśle współpracować z powiatem. Zamiast się zwalczać, zaczęliśmy sobie pomagać. Trudno przecenić rozmiar wartości dodanej, jaki stworzyliśmy dzięki temu dla rozwoju miasta i powiatu. Wybudowaliśmy dziesiątki mieszkań komunalnych i socjalnych, budynki T B S u i infrastrukturę pod domy jednorodzinne. Odnowiliśmy sto dwadzieścia kamienic. Poddaliśmy termo-, termomodernizacji wszystkie budynki szkolne. Rozszerzyliśmy, a następnie uzbroiliśmy specjalną strefę ekonomiczną. Mimo kryzysu gospodarczego w Szczecinku nie zredukowano ilości miejsc pracy, a w ostatnim roku przybywa miejsc pracy właściwie we wszystkich zakładach przemysłowych naszego miasta. Powstaje klaster meblowy, który powinien dać pracę setkom ludzi. Za ponad sto milionów powstały inwestycje wodno-kanalizacyjne i nowa oczyszczalnia ścieków. Mamy nowoczesną sieć ciepłowniczą. Z roku na rok redukujemy niską emisję, likwidując kolejne kotłownie przydomowe. Prawie wszystkie ulice miasta zostały przebudowane lub wyremontowane. To absolutny ewenement w skali kraju. Powstały ronda, sygnalizacja świetlna, oświetlone są przejścia dla pieszych. Powstała zachodnia obwodnica Szczecinka na drodze numer sto siedemdziesiąt dwa, a w trakcie procedury przetargowej jest duża wschodnia obwodnica na Krajowej jedenastce.
Mamy trzy pełnowymiarowe hale sportowe, najdłuższy w Europie wyciąg do nart wodnych, nowoczesne centrum tenisowe, lodowisko. Mamy nagrodzony przez prezydenta jako najlepsza rewitalizacja zabytkowy park. Powiększyliśmy obszar miasta, rozszerzyliśmy tereny miasta o cały obszar wokół jeziora Trzesiecko. Stworzyliśmy infrastrukturę turystyczną, powstało kilka hoteli. Odrestaurowaliśmy zabytkowe skrzydło Zamku Książąt Pomorskich. Powstała Mysia Wyspa, wiele nowych pomostów, nowo oświetlone ścieżki rowerowe, przyrządy do ćwiczeń na świeżym powietrzu. Po wodach naszego jeziora pływają kupione w Bawarii statki. Mamy jako nieliczni w Polsce półpodziemne pojemniki na śmieci i staliśmy się współwłaścicielem międzygminnego przedsiębiorstwa gospodarki odpadami w Wardyniu. Powstało jedno z najnowocześniejszych w Polsce schronisko dla zwierząt i nowe targowisko miejskie. Rozbudowaliśmy i wyremontowaliśmy nasze, nasz zabytkowy ratusz. Szczecinek z roku na rok plasuje się w czołówce najbezpieczniejszych miast w Polsce. To oczywiście zasługa sprawnej policji, ale też Straży Miejskiej, monitoringu, oświetlenia miasta, nowoczesnych rozwiązań komunikacyjnych. W ciągu ośmiu lat zamieniliśmy zapyziały, przestarzały pod każdym względem szpital w nowoczesną placówkę z oddziałem ratunkowym i lądowiskiem dla helikopterów na dachu nowego, dobudowanego łóżkowca. Wraz z działającymi obok podmiotami prywatnymi utworzyliśmy nieformalne konsorcjum zdrowia, wypełniające już dziś definicję szpitala specjalistycznego. Zapewniliśmy wszystkim chętnym dostęp do żłobków i przedszkoli. Przed nami nowy okres programowania unijnego dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty, a przede mną cztery lata pracy na stanowisku burmistrza miasta Szczecinek. Nowe wyzwania, perspektywy i nowe zamierzenia. I ani ja, ani moi współpracownicy nie mamy najmniejszych chęci zwalniania tempa rozwoju i pozytywnego zmieniania Szczecinka, naszego pięknego miasta, miasta z wizją. Nową kadencję rozpoczynamy z dobrą sytuacją finansową miasta. Nasze zadłużenie spadło do około trzydziestu sześciu procent w stosunku do dochodów, a pod koniec roku dwa tysiące piętnastego powinno wynieść około trzydzieści cztery procent. Obsługa zadłużenia nie przakr-, nie, przepraszam, nie przekracza sześciu procent dochodu przy dopuszczalnych piętnastu procentach. W roku dwa tysiące piętnastym powinniśmy wejść z wolnymi ś-, y, przepraszam, w roku dwa ty-, w rok dwa tysiące piętnasty powinniśmy wejść z wolnymi środkami wynoszącymi około czternaście milionów złotych. Zamierzam zaproponować kontynuację zrównoważonego rozwoju miasta z konsekwentnym ukierunkowaniem na równo, równoległy rozwój przemysłu i turystyki, przede wszystkim sportowej. Musimy zdawać sobie sprawę, że do roku dwa tysiące dwudziestego, czyli końca nowego okresu programowania unijnego, musimy stworzyć podwaliny pod samofinansujące się miasto.
To niezwykle ważne, musimy to wszystko wszyscy zrozumieć. Nasza sytuacja za kilka lat diametralnie się zmieni. Musimy budować miasto, którego rozwój nie będzie już zależny od środków unijnych. Nie ma więc ważniejszego tematu niż powstanie nowych miejsc pracy, nowych zakładów, zwiększenie przychodów z podatku od osób prawnych, podatku od nieruchomości i likwidacja szarej strefy, a dzięki temu i dzięki zwiększaniu zatrudnienia również zwiększanie dochodów z podatku od osób fizycznych. Wszystko wskazuje na to, iż okres kryzysu gospodarczego mamy już za sobą. Myśląc o dalszym rozwoju miasta, powinniśmy analizować wszelkie uwarunkowania, które ten rozwój hamują, jak również te, które mogą go wspomóc. Myśląc o tym, jaki mamy wpływ na rozwój przemysłu, a przez to na powstawanie nowych miejsc pracy, powinniśmy skupić się na mądrym wspieraniu branż dominujących, szeroko rozumianego przemysłu przeróbki drewna i przemysłu elektrotechnicznego. Planujemy dalsze prace nad rozwojem klastra drzewnego. W najbliższych dwóch latach zapewnimy wsparcie dla powstania infrastruktury potrzebnej do rozwoju klastra meblowego. Wybudujemy ogólnodostępny parking na trzysta samochodów osobowych na Waryńskiego, dokończymy uzbrajanie terenu specjalnej strefy ekonomicznej Deszczówkę, wybudujemy bocznicę kolejową, która obsłuży między innymi fabrykę mebli. Będziemy współpracować ze starostwem i Pomorską Agencją Rozwoju Regionalnego przy rozwoju ukierunkowanego na przemysł drzewny szkolnictwa zawodowego. Wybudujemy park przemysłowo-technologiczny, w którym będą mogły wynajmować powierzchnię produkcyjną małe zakłady kooperujące między innymi z fabrykami mebli. Z wielką życzliwością przyglądamy się przygotowaniom prywatnych inwestorów do budowy ośrodka szkoleniowego dla młodzieży sportowej. Ośrodka umożliwiającego jednorazowe przyjęcie nawet tysiąca młodych piłkarzy. Gdy zamierzenia te zaczną się ziszczać, powinniśmy czynnie włączyć się. Nie zamierzam wycofywać się z próby wykonania w trakcie tych czterech lat elektrycznej kolejki linowej łączącej północny i południowy brzeg jeziora i kończącej się w okolicach Mysiej Wyspy. Taka budowla stałaby się niewątpliwą atrakcją turystyczną Szczecinka. Tego typu pomysły będą jednak realizowane wyłącznie przy zapewnieniu istotnego dofinansowania ze środków zewnętrznych i z całą pewnością nie obciążą w sposób znaczący budżetu miasta. Ważnym elementem zrównoważonego rozwoju bazy sportowej jest wsparcie środowiska wędkarzy. W roku dwa tysiące piętnastym, czyli w przyszłym roku, wybudujemy nad Jeziorem Trzesieckim na granicy działki zwanej Falą stanicę wędkarską. Poszukujemy miejsca na budowę pełnowa-, pełnowartościowego kempingu i miejsc dla kamperów. Realizacji tego pomysłu nie sprzyja permanentny sprzeciw działkowców. Jednak jestem pewien, iż w końcu odzyskamy teren przy Szczecińskiej na południe od wieży Bismarcka. To idealne miejsce lokalizacji nowoczesnego, zaprojektowanego na miarę europejskich standardów kempingu. To również jedna z inwestycji, która powinna doczekać się realizacji w najbliższych latach.
Powinniśmy dokończyć budowę szkolnej infrastruktury sportowej. Myślę tu o sali gimnastycznej przy szkole podstawowej numer sześć i tunelu lekkoatletycznym przy szkołach numer siedem i gimnazjum numer trzy. Budowę tunelu zaczniemy w przyszłym roku, a hali przy szkole podstawowej numer sześć prawdopodobnie w roku dwa tysiące szesnastym. W okresie letnim chcemy uruchomić kino plenerowe. Mając wyspecjalizowane jednostki takie jak Sapik, Osir czy Szlot, miasto powinno utrwalać rozpoznawalność Szczecinka poprzez organizację i promocję w kraju markowych produktów kulturalnych, sportowych i turystycznych. W tym kontekście warte kontynuacji są przede wszystkim takie propozycje jak Art Picnic, Imieniny Miasta, Memoriał Winanda Osińskiego, Memoriał Szermierczy imienia Papé, Festiwal Balonowy imienia Kurta Hummela. Być może należy pomyśleć na bazie biegu Osińskiego o organizacji szczecineckiego maratonu biegowego. Pewnie wcześniej zorganizujemy w roku przyszłym półmaraton. Bardzo ważne jest utrzymywanie współpracy z mediami ogólnopolskimi. Promocja miasta w mediach ogólnopolskich owocuje coraz to większą liczbą turystów odwiedzających Szczecinek. Miasto powinno nadal co roku aplikować o środki z tak zwanych schetynówek, oczywiście jeśli taki program będzie kontynuowany. W okresie zbliżającej się kadencji samorządu powinniśmy wyremontować kolejne ulice. W roku dwa tysiące piętnastym przebudujemy ulicę pierwszego Maja od Narutowicza do Koszalińskiej i będziemy kontynuować remont ulicy Armii Krajowej. W kolejnych latach czeka nas remont ulicy Turystycznej i Kolejowej. W roku dwa tysiące piętnastym poprawimy ulicę Żeglarską, kładąc na niej nawierzchnię bitumiczną. W roku dwa tysiące szesnastym sfinalizujemy już budowę ulic osiedla Marceli. W przyszłym roku zaczniemy budowę najważniejszych ulic na osiedlu Raciborki. W roku dwa tysiące piętnastym zaczniemy też, a w roku dwa tysiące szesnastym skończymy gruntowne przebudowanie centralnego miejsca naszego miasta, czyli Placu Wolności i ulicy dziewiątego Maja. Musimy na bieżąco monitorować zatwierdzoną już budowę wschodniej obwodnicy Szczecinka na drodze krajowej numer jedenaście. To największa powojenna inwestycja drogowa w Szczecinku, a jej rolę naprawdę trudno przecenić. Dziś nie zdajemy sobie jeszcze wszyscy sprawy ze znaczenia olbrzymich sum, jakie będą zaangażowane w Szczecinku w związku z budową obwodnicy i inwestycjami Kronospanu. Mówimy o kwocie ponad miliarda złotych. Przerobienie takich pieniędzy to nieuchronne zatrudnienie na kilka lat setek osób uczestniczących w budowie i w podwykonawstwie. Kontynuacji wymaga system zamiany tradycyjnych śmietników na wspomniane już tak zwane pojemniki półpodziemne. Jesteśmy dumni z tego projektu i będziemy go realizować w latach tysiąc, przepraszam, w latach dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym. W ciągu najbliższej kadencji powinniśmy doprowadzić do objęcia tym rozwiązaniem wszystkich tak zwanych gniazd odpadów komunalnych. W gospodarce odpadami powinniśmy nadal angażować się w rozbudowę i modernizację regionalnej instalacji przeróbki odpadów komunalnych prowadzonych przez M P G O w Wardyniu, którego jesteśmy udziałowcem.
W kolejnych latach trzeba wrócić do tematu tworzenia nowych mieszkań socjalnych. W chwili obecnej w spółce Z G M tworzone są alternatywne projekty rozwiązania tego problemu. Rozważa się zarówno adaptację istniejących obiektów, jak też wybudowanie nowego, wielomieszkalnego budynku socjalnego. Kolejne mieszkania socjalne zostaną oddane do użytku na początku dwa tysiące szesnastego roku. Od września dwa tysiące piętnastego sześćset dzieci będzie mogło korzystać z miejsc w przedszkolach za tak zwaną złotówkę. Dla rodziców oznacza to znaczące obniżenie kosztu utrzymania dziecka w przedszkolu. Miasto powinno nadal ściśle współpracować zarówno z powiatem, jak i podmiotami prywatnymi działającymi na rynku usług zdrowotnych i wspierać finansowo spółkę Szpital w Szczecinku. Powinno to doprowadzić w ciągu najbliższych lat do powstania już pełnoprofilowego szpitala specjalistycznego. Należy rozbudować w kompleksie szpitalnym część związaną z ambulatoryjnym poradnictwem specjalistycznym, a również rozbudowywać pion onkologiczny szpitala, między innymi oddział chemioterapii dziennej. Za wszelką cenę należy sprzyjać pomysłom stworzenia przez podmioty prywatne oddziału kardiologii zachowawczej i neurologii. Zmienione plany zagospodarowania przestrzennego umożliwiają odbudowę zabytkowej wieży ciśnień i zaadaptowanie jej na obserwatorium astronomiczne. Na terenach położonych obok, od strony ulicy Szafera, chcielibyśmy wybudować Centrum Nauki z planetarium, tak zwany mini Kopernik, nastawione na propagowanie wśród młodzieży nauk ścisłych. Oba te projekty będą wymagały sporych nakładów finansowych i będą realizowane wyłącznie pod warunkiem otrzymania znacznego wsparcia ze środków unijnych. Miasto powinno poprzez iluminację nadal eksponować najważniejsze zabytki. Wykonując co roku przynajmniej jedną, dwie takie instalacje, można by oświetlić sąd, wieżę Bismarcka, budynek banku P K O S A przy Mickiewicza czy schron na Kościuszki. Najważniejszymi inwestycjami, na które czeka miasto, są proekologiczne inwestycje Kronospanu, które powinny zniwelować do minimum uciążliwości tego zakładu produkcyjnego, przede wszystkim pylenie i uciążliwości odorowe. Te inwestycje nie są zadaniem własnym miasta, ale są tak ważne, że miasto powinno nadal czynnie włączać się w lobbying umożliwiający ich dofinansowanie ze środków pomocowych Unii Europejskiej, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska lub Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Wydaje się realne, iż wykonanie wszystkich niezbędnych inwestycji wypełniających wymogi tak zwanych brefów sewilskich, czyli baty, mogłoby rozpocząć się i zakończyć już w przyszłym roku. To zobowiązania, te, przepraszam, te zobowiązania dotyczące bezzwłocznego, czyli co chciałbym szczególnie podkreślić, kilka lat przed wymaganym przez prawo terminem wdrożenia w życie zaleceń Komisji Europejskiej są przedmiotem podpisanego w listopadzie porozumienia między mną a Kronospanem. Najważniejszą inwestycją proekologiczną będzie wybudowanie mokrego elektrofiltra na suszarni płyty wiórowej. Cały czas rozmawiamy też na temat możliwości dodania do tej inwestycji tak zwanego U T W S u, czyli zamkniętej pętli gazów w suszarni.
W roku dwa tysiące piętnastym będziemy kontynuować akcję likwidacji nieekologicznych źródeł ogrzewania i podłączać kolejne budynki i mieszkania do miejskiej sieci ciepłowniczej z programu Kawka. Pod koniec dwa tysiące piętnastego roku praktycznie w Szczecinku zlikwidujemy przydomowe kotłownie w domach wielomieszkalnych. Umożliwimy mieszkańcom sięgnięcie po środki unijne na budowę przydomowych instalacji fotowoltaicznych z tak zwanego programu Prosument. Szczecinek jest miastem bezpiecznym, ale nie należy spoczywać w tym względzie na laurach. Powinniśmy sukcesywnie doświetlić wszystkie przejścia dla pieszych i uzupełnić monitoring wizyjny miasta. Mimo iż jest to rozwiązanie niepopularne, należy w końcu przymierzyć się do stworzenia w centrum miasta strefy płatnego parkowania. Dziś już widać, że nie uciekniemy przed takim rozwiązaniem. Aut jest coraz więcej, a nowych miejsc parkingowych w centrum miasta nie ma już gdzie tworzyć. Poza tym coraz częściej parkingi pełnią rolę giełdy samochodowej. To rozwiązanie, czyli strefa płatnego parkowania, nie dotknie mieszkańców centrum, którzy będą korzystać z przepustek zwalniających ich z opłat. Jest prawdopodobne, iż do roku dwa tysiące osiemnastego możemy otrzymać środki unijne na wymianę części taboru autobusowego na autobusy elektryczne. Będzie się to wiązało z koniecznością wykonania stacji ładowania akumulatorów dla aut przy bazie komunikacji miejskiej. Jest oczywiste, że przedstawiony tutaj program działania będzie ulegał modyfikacji. Jednak nasze dobre kontakty z Urzędem Marszałkowskim, z ministerstwami, Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, współrządzenie w powiecie, to wszystko bardzo uprawdopodabnia realizację ambitnego planu. Chciałbym bardzo, aby zachowanie części radnych opozycyjnych nie przeszkodziło im w uczestniczeniu w realizacji programu rozwoju Szczecinka. Jeśli włączą się czynnie w jego wykonanie, nie tylko będą czerpali z tego satysfakcję, ale też będą mieli szansę wprowadzenia w życie chociaż części własnych pomysłów. Jeśli pójdą dotychczasową drogą, drogą negowania wszystkiego, kontestowania każdego pomysłu wychodzącego od Platformy Obywatelskiej, skupią się nie na rzetelnej, konstruktywnej pracy, a na insynuacjach, oskarżeniach, skargach, donosach, to skażą się na własne życzenie, na frustrującą rolę biernych obserwatorów. Wybór należy do nich. Na szczęście, niezależnie od ich decyzji, nasze miasto czekają i tak dobre cztery lata. Nadal będziemy budować nowoczesny Szczecinek, miasto z wizją. Dziękuję bardzo.